Darwin! Dokąd się wybierasz?
Eee, kupić coś? Jakby w sklepie?
Co ty wyprawiasz? To twój syn!
<laughs> Przepraszam, młodzieńcze. Od dzisiaj już zawsze będę przy tobie.
Darwin, myślę, że jest gotów na pierwszy kroczek.
Czekaj! Teraz. No chodź, nie wstydź się. Chodź do taty. O, chyba ma moje oczy. Jak myślisz? A, chyba ma też mój nos!
Przestań histeryzować, dzieci już takie są.
Nie są! On mnie zżera!
Weź się opanuj, chcę się bawić, w końcu odpadnie.
Dobra, spokojnie, okej. Okay. Wżera się coraz głębiej!
Dobra, dosyć tego! Niegrzeczny! Przestań męczyć ojca i natychmiast wracaj do słoika! Ma moją szyję!
Wiem, o co mu chodzi. Jest głodny! Dobra, więc nie znosi owoców, warzyw ani kaszy, ale jada gołębie, szczury, szopy, nietoperze i łydkę listonosza.
Co to za hałas? Co wy wypra... Co to za ohyda?
Nasze dziecko!
Co ty wygadujesz? Gdzie to znaleźliście?
Wyskoczyło z mikrofali.
Jesteś pewien, że nie z toalety? Jest obrzydliwe.
Dzieci po urodzeniu wyglądają dziwnie.
Jak na swój wiek jest rozwinięty.
Szkoda, że nie widziałaś, jak łapie szczura.
Co? Wypuściliście potwora z domu?
Słuchaj, próbuję być grzeczny. Lepiej nie obrażaj naszego dziecka, bo nie wiem, co zrobię.
To nie jest dziecko! I co on robi na moim krześle?
Nie słuchaj jej, Kenneth, jest zazdrosna.
Nazwałeś go Kenneth?
Musi mieć imię. Czy chcesz, czy nie, jesteś jego ciotką. Słuchaj, idziemy po pułapki na gołębie, ty z nim zostajesz.
Zwariowałeś? Co wy sobie wy... Ach. Na swój sposób jesteś dość uroczy. Jakim właściwie jesteś zwierzakiem? Wow, masz bardzo ostre zęby. Co ty?
Kenneth, jesteśmy! Huh, ale bałagan.
Gdzie jest Anais?
Nie, pewnie uciekła.
Gumball, czy on nie urósł?
Urósł i nam rozrabia. Patrz, coś narobił. Jesteś niegrzeczny.
Paczka dla Wattersonów. Dzień do...
Czy Kenneth zjadł listonosza?
O nie, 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 nie. To niemożliwe. Nie mój Kenneth.
To gdzie on jest?
Może roznosi listy? Bardziej się boję o Kennetha. Za szybko przybiera na wadze.
Obawiam się o jego wychowanie. Potrzebuje dyscypliny.
Trzeba by zasięgnąć rady.
Tak więc mamy w szkole takie zadanie i mamy się opiekować takim jednym stworzeniem.
Aha. Słucham cię.
Jak go nauczyć dyscypliny?
Okej, to bardzo proste. Trzeba go traktować jak dziecko. Przede wszystkim musi zrozumieć, kto tutaj jest przywódcą stada. A więc patrzycie mu w oczy i mówicie głośno: ja tu rządzę. Słuchaj, bardzo niegrzeczny z ciebie piesek.
Tato, on ma twój palec.
Można się było tego spodziewać, synek. W takim wypadku zachowujemy spokój i potwierdzamy nasz autorytet.
Tak, ale on chyba zjada ci rękę.
Ha, ha, ha! Sprawdza, na ile może sobie pozwolić. Najgorsze, co można zrobić, to zainteresować się jego brzydkim zachowaniem. Jestem zwolennikiem stosowania systemu nagród za pozytywne...
Tato! Kenneth zjada tatę!
Anais też mógł zjeść!
Trzeba ich ratować! Uratujemy ich później!
Cześć, dzieci, przepraszam, że tak... Au! Co jest?
Mamo! Coś strasznego jest w ogrodzie, co wyszło z mikrofali, zjadło listonosza i tatę i Anais i chce zjeść nas, to się okopaliśmy!
Co?
Gumball próbuje powiedzieć, coś jest w ogrodzie! Wyszło z mikrofali, było miłe, a potem stało się straszne. I zjadło wszystkich, więc trzeba wezwać wojsko, żeby się go pozbyło.
Dobrze, dobrze, spokojnie. Gdzie jest wasz ojciec?
Aaaa! Został potworem i zaraz nas dopadnie!
Nie bójcie się, to pewnie tylko wiewiórka. Pójdę sprawdzić, zostańcie.
Nie! Nie idź tam!
Richard? Gdzie jesteś? Co się stało dzieciom? Nie bały się tak od czasu, kiedy pokazałeś im plecy. Richard! Wolę, żebyś mnie nie starał się przestraszyć.